Daj, szybko chodźcie tam.
Dawajcie.
Ulta pali.
Kurde, no nie mów, nie mów, nie mów.
No nie wierzę po prostu. Jeszcze nie mówię.
Nie no, lewy.
Dobra. No nie miałem przecież zasięgu takiego, zajebiście, Guber.
O.
Napisz, Guber, teraz ty, że pierwszy raz gram od kilku dni mój second Quadra. Ona ma przyspieszenie, ta jebana dziwka, więc jak miałem ją dogonić, jak, jak zabiję kogoś przy towerze.
Bądź czujny.
<laughs>
No a teraz ja jestem nafilowany i możemy grać. <laughs>
Demacja potrzebuje bohaterów.
A D, A D, A P, A P, A P. Ale tak, no no pewnie, no no bije czy nie bije, ono się troszkę robi. Syndra bije, pięć, sześć.